To jest takie, no nie wiem, no jesteście w tym meczu albo nie jesteśmy, nie? Po prostu, no jesteś w tym meczu, chcesz wygrać, chcesz grać w pierwszej lidze albo nie chcesz i tyle. Dawaj, musimy wypchnąć, musimy wypchnąć. Nie dasz rady tyle z Wieczystą się bronić w niskiej, żeby nie było szansy. Nie k***a niska, wypchnąć. Jedziemy. Składy macie na grupie jeszcze raz. Eee, testowanych dzisiaj nie mamy, stażyści.
Planowo dwóch, potwierdzone, że będą.
Okej. Co dla nich mamy?
Zaczniemy odprawą formacyjną, później mają prewencję, trening, no i po treningu dostaną odprawę z zachowań modelowych z rzutu z autu dzisiaj.
Motoryka.
Zaczynając, to trzech zawodników, na których trzeba zwrócić uwagę, czyli Gajda, Barczak, Sarmiento. Powinni zrobić mniej. E, następnie część neuro, łączenie pracy rąk i nóg, kontynuacja tego, co było, tylko w nieco innej formie.
Bramkarze ilu mamy?
Trzech bramkarzy, trzeci jest chłopak z Akademii, Axel na maturze, drugi dzień.
Dobra.
Jesteśmy w tygodniu poprzedzającym mecz z Wieczystą Kraków. Trener otwiera dla nas szeroko drzwi, pokazuje, jak trenujecie, jak to wszystko wygląda od środka. No niewielu by się na to zgodziło.
Tak, no nie jesteśmy zamknięci, przyjmujemy stażystów, przyjmujemy tutaj ludzi, też chcemy pokazywać, jak pracujemy. Myślę, że to jest taka nasza mocna strona, ten proces treningowy, ta organizacja dnia treningowego, rozwój indywidualny zawodników, taktyka, taki team spirit tej drużyny, że tutaj też piłkarze, sztab lubią być i no nie ma co tutaj ukrywać, nic nie jest tajemnicą, to i tak później na końcu decydują indywidualne umiejętności, jakość, nastawienie zawodników, aspekt mentalny, więc no, no nie, nie boimy się. Mój dzień się zaczyna wcześniej, no i kończy się później. No, nie ma szans na tym etapie sezonu i kariery mojej, żebyś nie pracował dwanaście trzynaście godzin albo i więcej i często to jest siedem razy w tygodniu po prostu i, i dzień wolny tak samo wygląda.
Jeśli chodzi o funkcję, no to ja mam prowadzenie. Dawid, masz ósemki, dwie serie, a dwie kolejne grasz. Zaraz przeczytam składy. Wojtek, masz piłki z prawej strony i dziesiątki cały, cały czas. Łuki, ty wchodzisz za Sariego i w trzeciej grze będziesz grał jako prawe skrzydło Wieczystej, a w czwartej serii będziesz grał w modelowej jako dycha. Bo gramy, zmieniają się wszyscy, żeby tego dotknąć i tego dotknąć.
Zazwyczaj jesteśmy na ósmą w klubie, mamy z trenerem taką procedurę, że pierwszy dzień w tygodniu jesteśmy, jesteśmy we dwójkę wcześniej, aby omówić jeszcze, jeszcze ten pierwszy dzień i przygotować to optymalnie wszystko na, na, na start mikrocyklu. No dzieje się tutaj od ósmej dużo, piłkarze są o dziewiątej, Wcześniej mamy zebranie sztabu, potem są odprawy z piłkarzami, indywidualne, pozycyjne, potem mamy zespołowe, dopiero potem wchodzimy na, na, na krótką siłownię i na trening, więc do, do tej piętnastej, szesnastej, siedemnastej w klubie. No i wiadomo, że w domu jeszcze przygotować się na kolejny dzień musimy także.
Musimy zwrócić na dośrodkowanie, nie? Bo oni mają niebywałą jakość dośrodkowania, dużo jest powtarzalne taką w pierwszą strefę, mocne po ziemi, nie? Dośrodkowanie i dobrze wypełniają.
Dobra, wszystko. Liczby zrobimy, ja wam napiszę. Eee, o której. Dobra? Wszystko, dzięki. Dobry, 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 dobry. Dobry. Ścisły, ścisły. Chodź na chwilę. Po treningu. Przed samym, nie, po prewencji. Dobra, ścisły, czekaj tu. Dobry, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, zaczynamy sobie od bramek, klasycznie bramki, okazje. Wiecie, po co puszczamy też te bramki? Szczególnie te strzelone? No żeby też naładować pozytywnie, że wpakowaliśmy te cztery gole, że poszliśmy, że do końca, jakie to są gole. Że często to też są rzeczy wypracowane, ale też często no, ktoś zrobi coś ekstra. Tak jak Kwiatek w tym spotkaniu, więc tym też trzeba się budować, pokazywać taką jakość w trzeciej tercji. No i panowie, no ile tych goli strzeliliśmy, nie? Mamy, kto ma najwięcej goli w tej lidze zdobytych? No Polonia Bytom. Więc to też jest dla was plus. Jedziemy? Inaczej to wygląda w tym momencie, nie? Zdecydowanie mentalnie wygląda inna odwaga do gry, inna odwaga w tych przeładowaniach. Fajne przełożenie, krótki czas, uderzenie, bramka sezonu, super. Może jeszcze nie sezonu, na ten moment sezonu. Sezonu będą w niedzielę padały. Co my tutaj teraz chcemy? Gaz do niego, zamykam piłkę. Tu masz raz, dwa, trzech, czterech ludzi. Mogę nawet tutaj kur... przerwać faulem. Jak czuję się niepewnie w meczu, bo wchodzę, nie gram, nie gram, to muszę przytrzymać defensywę. To jest najważniejsze, taki basic. Czyli idę k***a na sto procent w każdym pojedynku, jestem przygotowany, ręka na chłopa, zamykam piłkę, nastawiam się odpowiedni poziom agresji. Jak nie czuję się mocno mentalnie, nie jestem w rytmie, nie wiadomo co, to sobie przypilnuję defensywy. To zawsze pomoże.
No patrzycie bardzo szeroko, holistycznie na to wszystko, co dzieje się z zawodnikami, na rozwój indywidualny, ale z drugiej strony mm, przeciwnicy takiego podejścia mogą mówić, że zabijacie trochę kreatywność w piłkarzach. Czy trener się z tym zgodzi?
No nie, nie zgodzę się, no to już wielokrotnie tutaj obaliliśmy, no bo jeśli wygrywamy pięć trzy, pięć cztery, cztery dwa, to jesteśmy niekreatywni, tworzymy tyle szans, mamy tyle strzałów. Kiedyś jeden z analityków jednego, jednej drużyn z tej ligi liczył nasze szanse, sposób tworzenia szansy strzeleckiej na połowie przeciwnika i wyliczył ich osiemnaście w dwóch meczach, czy osiemnaście nawet w jednym meczu. No to kompleksowość, różnorodność tego, jak my kreujemy szanse, to jest duża. To będzie na bak z Wieczystą, że on wchodził i wy robicie taki lekki przyruch z nim, a boczny obrońca na przykład robi obieg.
I ty, on wchodzi gdzieś w tym momencie, taka asymetria, on wchodzi, robi ruch, wy chwilę nie wiecie, czy się z nim skleić, idziecie dwa kroki i tu już robi obieg. I później z tego ciężko dopiąć. Oni cały czas to robią, skrzydłowy do środka, ten obieg, no bo tu u nich grają skrzydła na boku i tak dalej, więc no ja mam zawsze zewnętrznego, nie skupiam się, nie idę z nim, nie kleję mu, jest z zewnątrz. Intensywny doskok. Jedziemy? To jest takie, no nie wiem, no jesteście w tym meczu albo nie jesteśmy, nie? Po prostu, no jesteś w tym meczu, chcesz wygrać, chcesz grać w pierwszej lidze albo nie chcesz i tyle. Dla mnie to jest odpowiedź. Jak tu nie ma doskoku, to nie chcesz grać w pierwszej lidze. Jedziemy? Trzy wnioski. Na szybko, co się rzuca po tych klipach. Trzecia tercja.
Jak trzymamy strukturę, to zawsze coś się otworzy.
Ok, to jest raz, jesteśmy cierpliwsi.
No i bardzo dużo przejść było w tym meczu.
Trzymamy przejścia. Mniej strat własnych, trzymamy przejścia. I te wszystkie rzeczy, pole karne. No i P trzy, w których momentach?
Z P jeden, P dwa.
Ok, jak już mamy to, wciągnęliśmy, zagraliśmy, zmieniliśmy stronę, to wtedy nie na huki, cały czas długa. Ok? I jakość indywidualna trzymamy. Wszystko, wszystko.
Stricte w trakcie meczu z tych G P S-ów, co jesteście w stanie odczytać, co najbardziej wam pomaga w, w dyrygowaniu zespołem?
Możemy ocenić na przykład w przerwie, czy mecz jest intensywny, ale też dlaczego jest intensywny.
To jest, myślę, że duża siła sztabu Polonii Bytom, że wykorzystujemy dużą liczbę mierników, które otrzymujemy z narzędzi, z technologii, z których korzystamy, przez co możemy w odpowiedni sposób zaprogramować sobie ten proces treningowy. Mamy dużą liczbę danych, mamy dużą wiedzę na temat tego, na jakim etapie fizyczno-motorycznym jest nasz zespół.
Czy niektórzy ponad dwadzieścia kilometrów przebiegną w trakcie tygodnia?
Tak, w tym wypadku ponad, ponad dwadzieścia, powiedzmy, w takim okresie od meczu do meczu, gdzie, gdzie trenujemy jednak stricte, żeby się przygotować do meczu. Nie ma okresu przeładowania czy jakiegoś okresu wzmożonej intensywności. Takie okresy to raczej w naszym przypadku styczeń, e, luty. Tutaj raczej wtedy, wtedy zresztą możemy zaraz odpalić taki, taki plik.
No właśnie, ile będzie przebiegał piłkarz Polonii Bytom w takim okresie przygotowawczym zimowym?
Średnia drużyny dwadzieścia osiem w tygodniu. Tutaj raczej nie było zawodnika, który jakoś trenował mniej. Oczywiście tutaj te parametry, tak jak widzimy, te intensywnościowe są też zależne od pozycji. Czasami są również zależne od tego, że przypuszczalnie dany zawodnik mógł mieć jakiś uraz w tamtym okresie i na przykład był nieco bardziej oszczędzany, odciążany i trenował przypuszczalnie pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent objętości względem, względem innych zawodników. Natomiast no, kluczem, tak jak widzimy na przykład tutaj dwóch zawodników pierwszych, to są zawodnicy grający u nas na wahadłach, więc tego dystansu do pokonania mieli najwięcej.
Dobra, jedziemy jedenaście na jedenaście, nie gramy w bufor. Eee, niska obrona. Oli Wypart, Grzesiu, Oskar, Koniu, Stefan. Bronimy tego pola karnego. Buforek jest, nie gramy w bufor, jedenaście, no bo to już zrobiłeś dużo tego dziesięć na pięć, nie? No to już nie ma sensu tego robić, daj piłki. Cały czas nie grają między, nie grają między, nie grają między, nie grają między, wypchnięcie. Zamykam, wybieram moment, podsuwam. Gotowość do kontry. Zamykaj piłkę, nie ma dorzutu, zamykaj piłkę, zamykaj piłkę. Nie skupiaj się. Dobrze, Sari. Musimy wypchnąć, musimy wypchnąć. Jedziemy tu, jedziemy tu. Up, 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 up. Broń, broń, broń. Idziemy. Dawaj, musimy wypchnąć, musimy wypchnąć. Nie dasz rady tyle z wieczystą się bronić w niskiej, żeby nie było szansy. Nie, k***a, niska, wypchnąć. Dawaj, wypchnąć, wypchnąć, wypchnąć.
Jesteśmy w każdej fazie jacyś. Gdzieś tam mamy to mocno zaplanowane w każdym momencie gry. A druga taka, albo nawet trzecia rzecz, która nas cechuje, to takie połączenie intensywności taktycznej z głodem i taką pazernością na, na, na punkty, na, na zwycięstwa, czyli taki nasz cel.
Wypchnąć, wypchnąć, musimy wypchnąć, musimy wypchnąć. Musi grać w tył, musi grać w tył, musi grać w tył. Dawaj, już ich mamy. Pole karne, pole karne, pole karne. Brawo. Do niskiej zieloni, druga, druga strona. Ja też jestem osobą, która jest po, po przejściach w życiu różnych. Musiałem różne rzeczy robić w swoim życiu, pracę w piłce i tak dalej. Czasami jak sobie siądziesz w domu, no to brakuje takiej wdzięczności za to, gdzie doszedłeś, gdzie jesteś, no bo można z tego czerpać. Ja też nie, nie byłem byłym piłkarzem, a gdzie doszedłem, jakie mam podejście taktyczne, jak swobodnie mi się rozmawia z zawodnikami. Ja i oni też tak czują, o co chodzi w danej akcji i to jest, to jest bardzo fajne, ale e, później brakuje takiej wdzięczności za to, gdzie jesteś, że masz te sześć punktów, że rywalizujesz z drużyną jedną, drugą, trzecią, która też ma możliwości, że to nie jest wcale takie proste, że ten sezon dużo cię kosztował i jak brakuje tej wdzięczności, takiej radości z tego, no to później może być właśnie taka frustracja, takie ciągłe oczekiwania, które też paraliżują klub, graczy, ludzi. No ta, ta wdzięczność daje taką fajną energię do gry.
Wszystko stałe. Robimy tak w ten pierwszy dzień, że stałe fragmenty gry to są w defensywie, które nie wyszły, dzień naprawczy, i w ofensywie te gramy, które nie wyszły. Ok? Z planu. Więc jaki byśmy chcieli powtórzyć stały w ofensywie?
W ofensywie zerówkę i na dalszy.
Ok? Dlaczego?
No bo były z tego sytuacje.
W ofensywie.
No w ofensywie była z tego na dalszy, co Kuba miał rzut, nie?
A w defensywie jaki stały chcemy naprawić?
No,
Tak, bo oni analizują i pewnie też to wezmą. Wygrywam pozycję. Wygrywam pozycję. Wyblokował cię? Tak! Graj! Kontynuacja, graj! Czerwień idziemy, wygrywam pozycję, wyhamować tak jak oni, zbieram drugą piłkę na przedpolu.
Piłka, piłka, Oskar, piłka. Okej, druga strona. Remo!
Bramkarz? Tak. Dobra energia, jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Cały czas.